Mam nadzieję, że się nagrywa. Nagrywa się. Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę miał dla was giveawaya na 9 pucharków. Myślę, że nagroda jest opłacalna. Jeszcze otworzymy skrzynkę, może jakaś... Co jest? Co jest? Co jest? Panie! Co jest? Co jest? Czekajcie, robię cięcie. To, co się przed chwilą stało, było bekowe. Więc robię dzisiaj giveawaya, słuchajcie, nie na tą postać, na 9 pucharków. Zaraz wam pokażę jak. Nie kojarzę w ogóle tej postaci, ale mam teraz w ogóle przypał. Jak przypał, jeżeli mogę tak określić. Ja nie wierzę, legenda! Ja. Panie. Przy o legendzie ze zwykłej skrzynki to nie marzyłem nawet. Właśnie za co jest ta postać taka dziwna nowa? Bo nie wiem. No, w sumie się nie dowiem. No to przecież nie live. Ale ta postać słabo skrzynki rozwala. To jest bardzo smutne. Tak myślałem, że ten typek tak to zrobi. Ło! Oj, oj, oj! No nie umiem tym grać. O, jakie lagi, panie! Ale nie, ja się zaraz tym chwalę na grupie, nie? Jeny, co za debil. Ma takie dziwne kolce, nie? Jako ultę. Oj, oj, oj! Dobra, czekajcie. Tego giveawaya trzeba faktycznie zrobić. Więc już wam tłumaczę zasady. To była rundka na rozgrzewkę. Ale nie, beka w ogóle z tym. Na rozgrzeweczkę i chodzi o to, że wchodzicie właśnie jakąkolwiek postacią, nie musi mieć 0 pucharków, ale no, chciałem odpalić legendę. XD. Zaraz się chwalę koledze, nie? Który nie ma żadnej. Oj, nie trafiłem, panie. O, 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 o. Bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. Chodź tu. Jeny, czemu tak słabo <laughs> zadaje HP? Dobra, ten bot mi tutaj... Bot, znaczy ten typek. Może nie gram na botach, bo wiecie, żeby nie było, że jest Michal 2.0, jest w Brawl Starsy. Oj, oj, oj! Nie tak to miał... Nie, słuchajcie, to jest bardzo zły pomysł, żeby na te boty chodzić, więc się na te takie dziwne roboty. Mam Spike'a, ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Jeszcze udokumentowane na kamerce. Nie wierzę. Jestem taki rozpodjarany. Dobra, więc tu jest skrzynka.
Zapraszam na scenę pana Bartosza Kolczyka. Kurde! Ta postać jest słaba! Dobra, ostatnia próba na tego giveawaya. Zero puszek. Ale jestem podjarany! Panie! Dobra, więc zagramy sobie jeszcze raz. Giveaway polega na tym właśnie, że wchodzi jakąś postacią do gry. Musicie nazbierać dużo Power Cubesów, bo to naprawdę w wygraniu tego giveawaya może mocno pomóc. Więc ja spróbuję, może to tak działa, że... O! Dobra. Ten giveaway o wiele łatwiej wygrać, mając uzbierane Power Cubesy. A ten cymbał, nie wiem, co on chce zrobić. Ale mam takie lagi! Ja tu nawet nie podchodzę teraz, nie? Nie, teraz spróbuję znaleźć. O nie, to jest zły po... Nie, dobra. Giveaway polega na tym, że wchodzicie do gry, zbieracie 9 puszek i je macie. Ale teraz odcinek na poważnie. Skąd ja mam legendę? Odcinek na poważnie. Lubicie Brawl Stars, tak? Lubicie też strasznie klocki Lego. Po prostu jesteście fanami podróbek i Lego, i ogólnie klocków, które są kompatybilne z Lego. To dzięki mnie właśnie nadeszło rozwiązanie. Znaczy nie dzięki mnie, ale dzięki temu, co znalazłem w Chińczyku. Panie i panowie, chciałbym wam zaprezentować nową i niepowtarzalną. Przychodzę dzisiaj do was z pomocą, z recenzji pod jakiegoś stołu na materacu, bo nie mam gdzie nagrywać, bo jest Sylwester i wszyscy siedzą w pokoju, w którym mam całe studio i w ogóle, więc no, wypadł mi Spike, jestem podjarany, więc dzisiaj zajmiemy się podróbką Lego SL Toys Battle Start. Start! Więc złożę tą figurkę i widzimy się zaraz. Jak będziecie słyszeć mojego brata, sorry. Ale ta figurka jest straszna. Ja się jej boję. Jak jej kask zasłania połowę głowy. Ta twarz. W środku jest uwięziona na pewno jakaś dusza. To jest straszne. A tak na serio, ogólnie figurka jest zła. Kupiłem ją dla dynamitu i dla hełmu. No co tutaj? Z tyłu nadruków nie ma oczywiście, z przodu na nóżkach nadruczki są, na torsie są. Ogólnie minifigurka jest taka jak na obrazku, tylko ten kask. LOL. Więc no. Ogólnie wydropłem Spike'a ze zwykłej skrzynki przypadkowo, nie gram w Brawl Stars, więc sprzedam konto, żartuję oczywiście. Więc do widzenia, widzimy się kiedyś. Ostatni film, znaczy już pierwszy film na nowy rok, pa.